Cześć, witam Was. Dzisiaj mamy 25 styczeń. Nadal śnieżek sobie leży, więc ja oczywiście wybrałem się do lasu. Skorzystać z tego, że jeszcze ten śnieg jest. Dzisiaj na spacer nawet dłuższy, bo też dzisiaj jest ładna pogoda. Więc czemu nie? Wybrałem się do lasu. O, teraz zmierzam właśnie w kierunku kapliczki, dokarmić ptaki, a później myślę wybrać się nad staw przeciwpożarowy, bo no niestety, ale słuchajcie, to już są ostatnie zimowe dni, bo już dzisiaj teraz jest już z 1 stopień na plusie na pewno. No więc to się będzie niestety już powolutku rozstawiać, wiadomo, w lesie jeszcze nie. Pogoda przez tydzień od zeszłego filmu, który wam nagrywałem w niedzielę, była, można powiedzieć, że niezmienna. W dzień około minus 5, a w nocy mrozy około pomiędzy minus 15 do minus 20. Jedynie w piątek. W piątek już było pochmurno, ale też mróz i przelotne słabe opady śniegu. Wczoraj już miała być odwilż. Miało być 2 na plusie. Ale na szczęście odwilży nie było, miał padać deszcz. Nie padał, padał śnieg rano, nie mocno, tak słabo. Dzień później przelotnie, ale cały czas było poniżej zera. Teraz no już niestety jest powyżej. W nocy były opady marznącego deszczu ze śniegiem wieczorem i nad ranem opady samego marznącego deszczu. Więc zrobiło się znowu bardzo ślisko. Specjalnie wyszedłem, wam powiem, o 7:30 na pole, żeby jeszcze zobaczyć, jakie jest lodowisko, i powiem wam, że było bardzo ślisko u nas tutaj w Mielcu. I no teraz już się słońce przebija i powoli wszystko puszcza, ale mrozik już. Ale na śniegu zrobiła się, o, znowu warstwa lodu, a później no to ten śnieg jeszcze nie jest jakiś mega lepiący tutaj w lesie. No ale niestety jak już wychodziłem, było 0,4 i powoli już się robiły kałuże, a drogi były oblodzone bardzo. Tutaj piękny, wycięty las. No tutaj sosna jest, jak widzicie. Tam jakieś inne drzewa, ale nie wiem jakie, bo No bo nie mają liści, więc takie malutkie dopiero świeże. Tutaj w lesie jeszcze śnieg chwilę będzie. Dzisiaj może być nawet 2 stopnie, więc będzie się to topiło. Tu już jest śnieg mokry, ale ma, że tak powiem, taką ochronę trochę. Ze względu właśnie na ten marznący deszcz, który spadł. Wczoraj tak się odwilż u nas zatrzymała, bo miała odwilż wejść na nasze tereny tutaj. W okolice Mielca już miało wczoraj być, ale nie. Nie było odwilży. Sosenki młode wystają. No dzisiaj póki co, no niestety chyba, no będzie już odwilż. Już no jest cieplejsze powietrze, czuć to. No i widać, bo już w mieście szkapało, wiadomo, śnieg tak szybko nie stopnieje. Dzisiaj na pewno będzie dalej biało. W nocy mogą jeszcze być opady deszczu. Ma być 1 stopień, przy gruncie ma być 0, bo sprawdzałem. Śnieg leży, więc prawdopodobnie będzie to oznaczało kolejną gołoledź. Naprawdę mam wrażenie, że tej zimy cała Polska, ale chyba szczególnie południowa i wschodnia, ma do czynienia z opadami marznącymi, opadami deszczu i deszczu ze śniegiem. No wydaje mi się, że dawniej jednak tak często nie było tych opadów. A wydaje mi się, że to dzieje dlatego, bo mamy już bardzo praktycznie w Mielcu, no to już na święta były całodobowe mrozy. No pamiętam. No na Sylwestra już jest taka, od Sylwestra jest lekka pokrywa śnieżna, od Święta Trzech Króli większa. Więc no w sumie mamy cały czas te mrozy. No raczej tam dni z dodatnią temperaturą były może ze 2 od świąt, ten jeden z odwilżą. Taki niedawno. I przez to, że te masy powietrza chłodne tak długo są właśnie w Polsce, szczególnie właśnie w Polsce wschodniej, no to fronty, które są ciepłe, zazwyczaj już na tych terenach zamieniają się w opady właśnie, opady deszczu i deszczu ze śniegiem zamieniają się w opady śniegu i marznącego deszczu. I tak samo było wczoraj. Bo odwilż wyjątkowo idzie od południa. Od Bieszczad, od Tatr, tamte regiony. Więc no, Jakoś to dziwnie, ale teraz jest szansa, że trochę na zachodzie popada śniegu. Szczecin, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, tamte okolice. Ale też jest szansa na marznący deszcz, więc... No więc słuchajcie, będzie teraz tam ślisko. Więc naprawdę wydaje mi się, że te marznące deszcze wyjątkowo często są tej zimy. Już nie raz tutaj było. I błyszczy się zresztą trochę. Jest ten śnieg taki, no, z taką pokrywą. O. No to idziemy nad staw zobaczyć, jaki lód po tych wszystkich dniach mrozów jest. Powiem wam szczerze, że będzie mi szczerze trochę szkoda, jak ten śnieg stopnieje. Już się tak przyzwyczaiłem, no. Cały styczeń było biało. No szkoda. Szkoda wam powiem. Znaczy, zanim to stopnieje, no to jeszcze dzisiaj na pewno nie. No jutro może być nawet 5 stopni, ale myślę, że dalej to wszystko nie stopnieje. A zresztą zanim te wielkie zaspy śnieżne stopnieją, ojeju, to potrwa na pewno jeszcze długo. No to tak samo trochę jak z sezonem grzybowym. Trwał długo, do całkiem późnego okresu i się chciało wrócić do tego sezonu. Ale myślę, że jak już teraz wszystko się rozpuści, to już będzie po śniegu. Niestety. Sikorki dokarmione. Trochę do karmnika im wrzuciłem. I tam jeszcze zaraz wam pokażę. Kuleczkę zawiesiłem. O, jest. I tu jeszcze akurat fajnie się złożyło, bo pani była i zawiesiła słoninę. No. Dzięcioł też jest, jak słyszycie, może. Stuka w drzewo, był tutaj już. Trochę sobie zjadł. Idziemy dalej. Już jest. O, jest dzięcioł. Jest dzięcioł. Jest dzięcioł. Już 2 stopnie w Mielcu. Niestety. Cieplej może nie będzie. Przy gruncie na pewno jest chłodniej. No ale jest dzięciołek, nawet je. No to niech sobie spokojnie je, ja idę dalej. No i słuchajcie, jestem już na tym stawie. No myślę, że spokojnie można byłoby go przejść akurat, bo wiele osób przechodziło, ale nawet nie o to chodzi. No jak były mrozy po minus 20 w niektóre dni, no to myślę, że jak najbardziej. Nie jestem też sam, tam ktoś jest. Powiem szczerze, że na stawie się śnieg nawet nie lepi, ale jak to tu wszystko spłynie. Oj, to słuchajcie, tutaj Mam wrażenie, że z roku na rok tej wody jest coraz mniej, no to teraz na pewno dużo przybędzie. No i dobrze. I dobrze. No to jak to ja już będę wracał, no dzisiaj akurat spacer długi. No myślę, że spokojnie z no 15, więcej, 15, 16 km, 16-18 km myślę, że tak bym stawiał, że tyle będę miał mniej więcej. Tutaj no, jakbym miał pokazać zaraz, tutaj jeszcze nie ma. O, tu możemy odskrobać. O, tutaj pod opadami wczorajszymi, nocnymi i jeszcze piątkowymi mamy twardy lód. Taki no, naprawdę porządny. Jak są tak długo są mrozy, to na spokojnie można przejść. Akurat ja bym się nie bał, bo naprawdę lód jest duży. To nie jest tak, jak się słyszało przypadki różne, że raz przymroziło minus 9 i ktoś wszedł na staw, tylko tutaj naprawdę jest mróz bardzo, bardzo mocny. I to nie przez jeden dzień, nie przez dwa, tylko naprawdę całodobowe mrozy przez no, miesiąc w sumie. To ja, więc tak to wszystko wygląda. I ja na dzisiaj już, słuchajcie, kończę. Wracam, śnieg, no nawet powiem szczerze, że nie topnieje jakoś bardzo. Myślałem, że będzie bardziej topniał, ale nawet jest dobrze, nie topnieje jakoś bardzo. Wiadomo, w lesie to jest inaczej. Między blokami trochę, myślę, że na pewno bardziej w mieście, ale póki co dużo śniegu nie ubyło. A zresztą te wszystkie zaspy śnieżne, zanim to stopnieje, no jeszcze 2-3 dni na pewno, myślę. A zaspy, no to może i nawet dłużej. Jeszcze możliwe są opady śniegu z deszczem, marznącego deszczu, no różnie jeszcze może być, jeszcze zima będzie walczyć, ale już raczej. No dzisiaj to odwilż nie jest jakaś mocna, no ale jednak jest, niestety. Niestety jest, a na dzisiaj już się będę kończyć. Teraz trochę na zachodzie ma popadać bardziej, no to tam nawet dobrze, bo tam akurat śniegu to za wiele nie było. Więc niech popada trochę, no wiadomo. Nie wszyscy śnieg lubią, ale śnieg jest potrzebny, bo to jest jednak woda. No i topnieje powolutku i wody będzie przybywać, co jest akurat ważne. Powiem szczerze, że naprawdę, no, jakoś tak ostatni rok naprawdę bardzo chłodny ostatni okres, bo zobaczcie, lato, No bardzo chłodne, naprawdę. Tam były może gdzieś przełom czerwca, lipca było troszeczkę ciepła. Druga połowa sierpnia, tak 15, 20, to pamiętam, że było też trochę ciepłych dni, co zbierałem popękane grzyby. No ale poza tym lato bardzo chłodne, z dużymi opadami deszczu. Pierwsze przymrozki już się pojawiły w 20, to był 4, 5 września, jakoś tak. Pierwsze opady śniegu, no to nie, no to już było, to był 17 był listopad. A teraz naprawdę cały miesiąc mroźny, więc naprawdę, no dobrze, dobrze, trochę wody jest potrzebne. Zobaczymy, jak będzie ten rok wyglądał, jeżeli chodzi o temperaturę, o pogodę. Nie wiem tego. No fajnie, jakby zima jeszcze wróciła, ale chyba na następnym filmie zobaczymy się bez śniegu. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!